Yo, siemandereczko, witam bardzo serdecznie w spóźnionym omówieniu patcha dwadzieścia cztery kropka dwa kropka dwa. E, spóźnione dlatego, że patch wyszedł jakoś tak w piątek, a ja już w piątek nie ogarniam takich tematów i po prostu jakoś przez weekend no nie było kiedy tego nagrać, ogarnąć i tak dalej i w sumie dopiero mi czat przypomniał na streamie w poniedziałek, więc sobie nagramy takie szybciutkie omówienie. Lecimy na początek Wild Herd Goof. E, stary Goof dawał nam full mana kryształy, nowy daje nam puste mana kryształy, no to jest oczywiście ogromną zmianą, która dosyć mocno zmniejsza siłę tej karty. Nie wiem, czy na tyle mocno, żeby jej nie grać, natomiast no tak na dobrą sprawę, no to teraz to wszystko kosztuje tak jakby jeden więcej i wolniej wszystkie akcje możemy zrobić. Czy może nie wszystkie, no bo jeżeli wykorzystujemy trzynaście many, a tam powiedzmy użyjemy sobie tego Hero Power i mamy czternaście, to się nie wszystko zmienia o jedną turę, natomiast, natomiast no po prostu zmniejsza się moc tego gościa, nie? I to dosyć znacząco, bo takie zagranie przykładowo w piątej tego typa gramy, e, dostajemy manę, mamy sześć many, gramy coina, mamy siedem, używamy Hero Power, dodajemy sobie many, no jest znacząco, znaczy jest o wiele lepsze niż w momencie, kiedy tego po prostu zrobić nie możemy, no ale no nie trzeba tego chyba za-, specjalnie tłumaczyć, że skoro nie dostajemy więcej many, no to jest gorzej, nie? Więc jest gorzej, no czy gościu będzie grany, czy nie będzie grany, nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że raczej powinien być grany, bo dalej jest ta karta dosyć dobra. Edwin, e, dostał niedawno buffa na trzy trzy trzy, a teraz wraca na cztery cztery cztery. E, czy ta zmiana była potrzebna? Mm, nie wiem, przyznam się szczerze, że wydaje mi się, że nie do końca to jest jakimś wielkim problemem u Rogala. Natomiast zakładam, że szanowni państwo, którzy mm, operują tymi nerfami i buffami, wiedzą lepiej standardowo, więc nie będę się z tym jakoś kłócił. Ale Edwin no, dalej się wydaje być grany. Co prawda Rogue ogólnie rzecz biorąc trochę traci, ale Edwin z takimi statami grał, więc nie widzę powodu, żeby teraz miał nagle przestać grać. E, lećmy sobie dalej. Mm, to jest bardzo fajna zmiana. Hero Card Maga dostaje nerfa i jak wcześniej zadawało to w bazowej wersji dwa damage'u i na Honorable Killu dawało nam plus dwa damage'u, to teraz daje nam plus jeden damage'u. Dlaczego mówię, że to bardzo fajna zmiana? Bo mnie strasznie wkurwia, jak ten mag wali tym Hero Power po sześć czy po osiem, zabijając mnie w trzy tury czasem, albo znaczy to w zależności od tego, ile mam życia. Więc uważam, że zmiana jak najbardziej zasłużona. E, to w sumie, no dobra, to też było zasłużone, bo to było potrzebne, to nie wiem, bo tak zbufowali to ni z gruchy, ni z pietruchy, więc znerfili to też tak z gruchy, bez, no bez jakichś tych większych, mm, jakby to powiedzieć, bez większych niepotrzeb, tylko no niespodziewanie, może coś w tym stylu. Natomiast wydaje mi się, że to jest cholernie istotną zmianą, bo to nabufowane Hero Power doprowa-, po-, potrafiło doprowadzić do nerwicy. Em, Kolejną zmianą jest zmienienie Sanktuarium, teraz ma tylko dwa użycia, nie trzy. I to jest ogromny nerf dla wszystkie skeleton, skeleton deki. No i tutaj ponownie bardzo dobrze, bo te deki były mocne. Mieliśmy tam z pingiem, bez pinga, jakieś tam inne wersje. E, więc mnie osobiście to zadowala.
A czy to było potrzebne? Nie no, wydaje mi się, że tak, bo to plus ta nowa za sześć many plus Kel'Thuzad, no potrafiło zrobić trochę rozpierduchy. No to na pewno ten deck osłabi i przede wszystkim osłabi freezy, bo poza tym, że będzie mniej tych szkieletów, no to też mag będzie mógł mniej freezować, przez co nie będzie sytuacji, że masz przewagę na stole przez siedemnaście tur, a nie możesz zabi-, zabić przeciwnika, bo ciągle masz jednostki zamrożone. Więc w sumie zmiana git. E, kolejną rzeczą jest osłabienie Questline Huntera. I tutaj muszę przyznać, że nie wiem, znaczy na tyle rzadko spotykałem ten deck ostatnio, że nawet mnie to trochę zdziwiło, bo nie wiem, czy grałem w tym dodatku chociaż ze trzy razy z, z tym deckiem. Czy deck był mocny? No był. Czy był irytujący? Był. Czy dobrze to znerfili? W sumie to nie powinni tego wypuszczać, więc całkiem nieźle jak jest znerfione. No nie będę narzekał. No i proszę Państwa, Kael'thas Sunstrider też dostał nerfa. Combo z Denathriusem i Branem już jest niemożliwe, bo teraz nie możemy zagrać Kael'thasa za osiem i Brana za trzy i Denathriusa za zero, tylko musimy jakoś obniżyć koszt jednego albo drugiego. Co jest ogólnie rzecz biorąc sztosem, bo to combo było tak idiotyczne, że szkoda gadać. Problemem jest to, że Demon Hunter dalej może to zrobić, yy, Druid dalej może to zrobić i pewnie jeszcze kilka innych klas też w jakiś sposób może obniżyć koszt tego i dalej to zrobić, no ale sprawi to, że te combo będzie mniej, mniej spotykane, czy tam rzadziej spotykane, w związku z czym dla mnie zmiana spoko, bo ogólnie było to dosyć irytujące, ale już mnie to nie irytuje, bo już przywykłem do tego, że w Hearthstone są takie fajne rzeczy. E, ryba, która wycisza, będzie teraz droższa, przez co będzie trochę słabsza i zapewne będzie troszkę mniej grywalna, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby miało to w kontekście grywalności jakieś ogromne znaczenie, dlatego że tą rybę gra się nie dlatego, że jest za trzy, a dlatego, że daje silensa na wszystko. W związku z czym dalej będzie grana, ale będzie mniej grywalna, trochę gorsza. Tyle mogę powiedzieć. E, tutaj mamy jeszcze kilka buffów, a w sumie dwa. E, Skull Teacher będzie mieć statystyki cztery cztery zamiast cztery trzy. No i ten ziomek będzie mieć dwa dwa zamiast dwa jeden. E, jak się nie trudno domyślić, nie mam tutaj jakiegoś wielkiego referatu na ten temat przygotowanego, w związku z czym powiem, no fajne buffy, karty będą trochę bardziej grywalne, pewnie częściej się pojawią, ale nic więcej na ten temat nie mogę powiedzieć, bo są to raczej zmiany małe. Aczkolwiek z drugiej strony ta zmiana może nie jest taka mała, bo jak ten deck, w sensie Paladyn, jak, przepraszam, jak ta karta miała dwa dwa, to Paladyn był mega, mega dobry i po tym jak to znerfili, to znacznie osłabł z jaki, jakiegoś dziwnego sposobu, więc może to znowu, mm, więc może to teraz sprawi, że ten Paladyn znowu będzie trochę lepszy, czy o wiele lepszy. A więc tutaj sobie musimy poczekać i zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o, o ustaweczkę, tutaj mamy kilka takich kosmetycznych zmian, jak na przykład Toggle Woggle teraz będzie miał droższy Hero Power, co w sumie no, jest zmianą jak najbardziej dobrą, bo to Hero Power jest dosyć mocne i z tego co widziałem po statystykach, to on był też w jakiejś sporej topce, w związku z czym zmiana jak najbardziej zasłużona. Kolejną zmianą jest Nether Drake, który został osłabiony, miał pięć życia, teraz ma cztery życia.
Nie wiem, tak nie powiem, żebym czuł za bardzo potrzebę znerfienia tego. Natomiast tak szczerze powiedziawszy, no to nie przyglądam jakoś mocno statystyk yy, tego, jak to tam wygrywa i co jest dobre. Natomiast fajny był build z tymi smokami, czy w sumie dalej jest z tymi smokami i z tą babką dwa na pięć, która daje plus jeden do życia, jak smok dostaje atak. To się całkiem fajnie kombi. Nie wiem, czy to zostało znerfione z tego powodu, czy po prostu to jest zbyt dobre. Natomiast tak czy siak, no jakoś super często to nie widziałem tego chyba w Dragon, yy, Dragon buildach, aczkolwiek może się mylę. Nie wiem. Nerf, okej. Okay. E, tutaj nerf, no muszę przyznać, że ogólnie rzecz biorąc, ten ziomeczek jest bardzo dobry, ten Legion Overseer, szczególnie jak możemy sobie demonami zjadać, więc nie ma co się dziwić, że dostał nerfa z dwa dwa na plus dwa, na plus dwa plus jeden. E, czy nerf zasłużony? No pewnie z jakiegoś powodu to nerfią, w związku z czym nie powiem, że niezasłużony. Amber Guardian dostał nerfa, też dawał plus trzy plus trzy i Divine Shielda daje plus dwa plus dwa i Divine Shielda. Przyznam się szczerze, że ta zmiana wydaje się być tak mało istotna, że, że pewnie jest ogromnie znacząca, aczkolwiek wydaje się być jakaś taka mało znacząca i mało ważna. No ale smoki, smoki trochę oberwały i już nie będą takie kozackie jak przed patchem, no bo i, i to jest słabsze, i to jest słabsze. Natomiast mocniejszy jest Lava Lurker i te Nagi. Nagi ostatnio chyba sobie jakoś super dobrze nie radziły, tak przynajmniej mi się wydaje. Natomiast teraz w early game będą miały trochę lepiej, co może w sumie faktycznie wpłynąć na, na lepszą sytuację, bo łatwiej się będzie dochapać do tych droższych nag, które są tam na piątym, szóstym tierze ee, i mniej życia stracimy w międzyczasie, w związku z czym powinno nam się lepiej grać. Eee, elementale dostają buffa malutkiego, tutaj ziomeczek będzie miał trzy ataku, cztery ataku zamiast trzech, a piraci dostają tutaj sześć ataku zamiast pięciu. Eee, zmiany do... Nie wiem, to wydaje mi się mało znaczące. Nie wiem, dlaczego ciągle tego ziomka nerfią i buffują, bo ten ziomek raz ma sześć życia, raz ma pięć życia i to tak w kółko lata już od paru patchy. E, czym to jest takie, czemu to jest takie istotne i ważne, to nie wiem. Znaczy fakt faktem, jednostka trzy sześć na drugim tierze sama w sobie jest całkiem spoko. Natomiast czy to aż tak bardzo wpływa na piratów? Nie wiem, nie mam pojęcia. Może teraz dzięki tej zmianie piraci będą super, super, mega, hiper. U piratów problem jest taki, że znaczy nie wiem, jak ja gram piratami, to bardzo często nie dostaję tych kluczowych jednostek. E, gdzieś tam tej babci, co daje plus jeden, plus jeden, czy Hogera, czy, czy Elizy. I, I to jest irytujące. Może dzięki temu, że ten ma jeden życie, to teraz łatwiej będzie przeżyć do late game'u i to dostać. Natomiast ten jeden ataku to wydaje mi się w ogóle totalnie nieznaczący. Natomiast no, podstawowa rzecz, oni opierają się na jakichś statystykach, więc pewnie te zmiany mają ogromny impact na grę. Natomiast tak na pierwszy rzut oka ciężko, ciężko tutaj coś o nich więcej powiedzieć. E, dalej mamy zmiany w questach. Tutaj będziemy musieli refreshować karczmę dziewięć razy zamiast dziesięciu. Całkiem spoko, bo to dziesięć było dosyć irytujące. Aczkolwiek ja w sumie nie wiem, jak, jak to omówić, bo tutaj trzeba pamiętać o tym, że te nagrody się zmieniają. Eee, Nie, to jest suba tutaj pisane. E, że one nie są statyczne, w związku z czym tak omawianie tego wydaje mi się trochę dziwne. E, kolejną zmianą jest wydawanie golda, trochę zwiększyli. No wydawanie golda jest proste, więc nie ma co się dziwić. Tutaj mamy przyjazną ilość minionów, która musi umrzeć, to jest zwiększone. No tutaj można to teoretycznie oszukać, że tak to powiem w cudzysłowie, bo można wziąć jednostki z agonią i to zrobić szybciej, więc zmiana chyba ok. E, to jest fajną zmianą, bo to plus dwa plus dwa było takie totalnie bezużyteczne, to plus trzy plus trzy wydaje się być już nieco lepsze. To jest dziwną zmianą, bo mi się bardzo ta nagroda podobała i wydawało mi się, że to jest mega mocne, więc nie wiem, po co to jeszcze wzmacniać, ale jak się okazuje, chyba było niezbyt, tak, niezbyt mocne. No i Staff of Origination, no to jest zdecydowanie potrzebna zmiana, bo to plus piętnaście plus piętnaście to robiło taką rzecz, że szkoda gadać. E, więc tyle, no nie będę tych questów jakoś mocno omawiał, bo nie dość, że mamy zmienne te questy i tak dalej, to jeszcze jest tego dosyć sporo i jeszcze jedno kombi się z drugim. Znaczy w sensie mamy questa do zrobienia i różne nagrody. A jeżeli chodzi o duelsy, to sobie darujemy, bo w duelsy nie gramy, więc nie wiem, co mam na ten temat powiedzieć. No i to byłoby na tyle. No, fajny patch, trochę zmian wprowadzili, balans. Na pewno będzie się lepiej grało w grze, w której robi się boom co drugą turę. Teraz będziemy mieli w końcu e, zbalansowane deki. Tak jest. Dziękuję bardzo serdecznie i do następnego. Jo.